Cześć! W dzisiejszym nagraniu odpowiem na pytanie, w jaki sposób obliczyć swój wykres Human Design, jeżeli urodziłeś czy urodziłaś się wcześniej bądź później, niż zostało to ustalone przez lekarza, albo jeżeli poród nastąpił w wyniku cesarskiego cięcia. Więc jeżeli to jest Twój temat, to zapraszam Ciebie do dzisiejszego nagrania. Zanim odpowiem na to pytanie, to jeszcze chciałam powiedzieć, jakby od fundamentów zacząć tego całego systemu Human Design, bo wątpliwości może budzić w Tobie to, że jeżeli została ustalona data na przykład na grudzień, a urodziłeś czy urodziłaś się wcześniej, czyli na przykład w listopadzie, to w takim razie jaką tą datę wpisać w wyszukiwarce? Czy wpisać w wyszukiwarce godzinę i datę urodzenia rzeczywistą, czy wpisać datę urodzenia, która została przewidziana i oszacowana przez lekarza? I to może być to Twoje pytanie, z którym może się mierzysz, może nie. W każdym razie zobaczymy, jak to wygląda od podstaw. Więc wykres Human Design otrzymujemy, tak jakby idąc do podstaw, troszeczkę na chwilę zamieszam. To może wzbudzić w Tobie jeszcze więcej wątpliwości, ale wszystko na koniec wyklaruję. Jak powstaje wykres Human Design? Otóż jak popatrzymy na cały ten body graph, tak, na ten wykres, to zobaczymy, że tam jest ludzik i tam są takie miejsca czerwone, miejsca czarne i zdefiniowane bądź niezdefiniowane centra energetyczne. Czyli te czerwone miejsca, takie kreseczki, to są bramy lub kanały, tak? Czarne miejsca również to są bramy lub kanały, ale one powstają w innych momentach, tak? Przed naszymi narodzinami. Więc te czerwone miejsca, czyli bramy i kanały, które są w kolorze czerwonym, powstają 3 miesiące przed naszymi narodzinami, tak około 88 dni przed naszymi narodzinami. I to są miejsca, które dziedziczymy od naszych przodków, to są miejsca nieświadome, do których tak naprawdę nie mamy takiego świadomego dostępu, ale o tym nie dzisiaj, może następnym razem coś o tym nagram, jeżeli jesteście ciekawi tego tematu. Natomiast te miejsca czarne to są miejsca, które powstają dokładnie w momencie narodzin, w momencie wyjścia na świat tak naprawdę, tak? Więc te miejsca to są miejsca, których jesteśmy świadomi, w pełni wiemy, kim jesteśmy w tych ciemnych, w tych czarnych miejscach, tak? To są czarne bramy lub czarne kanały i z tym się w pełni utożsamiamy. Tak naprawdę jakby ktoś nas zapytał, to dokładnie wiemy, kim jesteśmy, opisujemy siebie jakby w kontekście tych ciemnych, tych czarnych miejsc. To są miejsca, których mamy totalną, absolutną, 100-procentową świadomość. Natomiast tych czerwonych nie. Ale o czym chciałam powiedzieć, że te czerwone miejsca, czyli te, które powstają, te kanały i gate, czyli te bramy, tak, po polsku, łączą się z czarnymi w pełnym wykresie. Jak popatrzymy na nasz wykres, to te czerwone są połączone miejsca z czarnymi i być może czerwone miejsca tworzą pełny kanał, czarne mogą tworzyć pełny, albo te czerwone bramy łączą się z czarnymi i też tworzą kanały.
I te kanały łączą się w centra energetyczne, czyli jeżeli jest kanał, to on definiuje centra energetyczne, tak? Czyli to kanał tworzy centra, nie inaczej, tak? Nie w innej kolejności. Czyli te centra definiują się, czyli dają jakby te kanały nadają im kolory, nadają im stałości. Natomiast pozostałe miejsca są te pozostałe centra energetyczne, które nie mają kanałów, one są otwarte bądź niezdefiniowane. To też jest różnica dość spora. Ok, czyli trochę namieszałam, ale do brzegu. Więc możesz sobie zadawać w takim razie pytanie, jeżeli mój moment, na przykład moja data planowana, ustalona przez lekarza porodu miała być na grudzień, w takim razie teoretycznie, tak bardzo w teorii, to te miejsca czerwone powinny, czyli te, które powstają na 3 miesiące przed narodzinami, powinny powstać we wrześniu, tak? Powinien wykres, bo często się robi te wykresy osobno, osobno się robi wykres, żeby zobaczyć te miejsca czerwone w systemie, te nieświadome i zobaczyć te miejsca świadome w momencie narodzin, jakby osobno, a można również je połączyć i to zawsze otrzymujemy w wykresie Human Design. I teraz teoretycznie te czerwone miejsca powinny powstać we wrześniu, tak? Czyli dokładnie 3 miesiące przed planowanym porodem, tym, który został ustalony przez lekarza. Ale pamiętajmy, kim jesteśmy. Pamiętajmy, kim jesteśmy na tym głębszym poziomie. Chodzi mi o to, że na tym planie fizycznym jesteśmy ludźmi, tak, fizycznymi, materialnymi, natomiast na tym głębszym poziomie, i to stanowi naszą istotę, tak, jesteśmy duszą. I nasza dusza, czyli zanim się narodziliśmy, to nasza dusza miała wobec nas plan i ma cały czas. Wszystko, co się dzieje, dzieje się jakby nie bez przypadku. Tutaj nie ma przypadków, nie ma miejsca na przypadek. Czyli dokładnie nasz moment narodzin został przez nas zaplanowany. To, co dla nas jest przypadkiem, dla naszej duszy nie jest. Czyli nasz moment narodzin, bez względu na to, czy się narodziłeś, czy narodziłaś wcześniej, niż zostało to ustalone przez jakieś aparatury, przez lekarzy, tak? Przez mądre narzędzia, które w tym wieku już posiadamy. Bez względu na to, czy się urodziłeś, czy urodziłaś wcześniej, czy później, czy ten moment narodzin nastąpił poprzez cesarskie cięcie, czyli poniekąd w jakiś sposób wymuszony, prawda? Że na przykład moment, powiedzmy, że nawet jeżeli ten dzień, ustalony dzień porodu, powiedzmy tam 14 grudnia, wtedy faktycznie ten moment porodu nastąpi, ale ze względu na to, że to jest cesarskie cięcie, to godzina nie będzie taka naturalna, tak? Że to powiedzmy, że lekarz wykonuje tylko zabiegi cesarskiego cięcia o godzinie 13 i koniec, tak? I to się okaże, że w momencie, że moment narodzin będzie ustalony, dokładna godzina będzie ustalona przez lekarza O godzinie 13 dziecko wychodzi na świat i to w jakiś sposób jest narzucone, bo może to zmieniać kontekst, może to zmieniać zupełnie wykres, może nie musi. Tak jak wspomniałam w poprzednich nagraniach, to ten moment narodzin czasami będzie miał wpływ, czasami nie zawsze będzie miał na tym najgłębszym poziomie, ale na tym powierzchownym może wpływać bądź nie. Więc bez względu na to, jak się urodziłeś czy urodziłaś, czy wcześniej, czy później, czy w wyniku cesarskiego cięcia, to zawsze, i tu odpowiadam na pytanie i tu już na pewno się domyślasz, to zawsze patrzymy na tą rzeczywistą datę, rzeczywistą godzinę urodzenia. Dlatego, że nie ma przypadków, nie ma takiej opcji tutaj, nie ma miejsca, tak jak się mówi, że dokładnie jest już ustalona nasza data śmierci, tak samo jest dokładnie ustalona już wcześniej przez nas, przez naszą duszę, nasz dokładny moment narodzin, nawet jeżeli teoretycznie wydaje nam się, że jest on w jakiś sposób narzucony, że on jest w jakiś sposób wymuszony, albo nie odbyło się to tak, jak planowaliśmy. Także mam nadzieję, że w tym temacie masz już klarowność. Jeżeli masz pytania, to zapraszam do wiadomości prywatnych bądź w komentarzach. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to zapraszam na stronę internetową w rytmie Human Design. Jest tutaj pod tytułem tego nagrania, jest link do tej strony. Dziękuję i do zobaczenia.